Witajcie kochani, z Wami Anna Kulczycka, Anna Amrita Ananda. Dzisiaj przekaz dla wszystkich gwiezdnych dusz, którzy mają teraz proces aktywacji mocy i wraz z tym przekazem będą przekazywane kody, kody aktywacji, kody wsparcia, kody z informacjami, kim jesteśmy, gdzie jest najpiękniejsza wersja wydarzeń, na którą wszyscy pracujemy. Jeżeli trafiłeś na to wideo, znaczy, że nie jesteś tutaj przypadkiem, znaczy, że również Twoja dusza należy do grupy gwiezdnych dusz, które przechodzą teraz aktywację, które przechodzą teraz transformację. A więc zacznijmy. I pierwsze, co mi przychodzi, to jest to, że aktywacja mocy osobistej, takie wewnętrzne odrodzenie, urodzenie, narodzenie jest porównywalne do procesu takiego fizycznego porodu, że jest to coś, co nie jest proste, jest to coś, co nie jest przyjemne, jest to coś, co może być ekstatyczne, ale jeżeli sobie na to przyzwolimy, tak? To jest tak jak moment wyjścia motyla z kokonu. Trzeba włożyć pewien wysiłek emocjonalny w to, aby przetrwać dyskomfort, po którym czeka nas nagroda, czyli aktywacja naszego osobistego potencjału, aktywacja naszej mocy, kontakt z naszymi talentami. I przychodzi mi tutaj, żeby polecić Wam, jeżeli jesteście w takim momencie, że czujecie, że się aktywujecie, ale nie wszystko jest takie łatwe, proste, nie wszystko jest gładkie, niektóre momenty można porównać do turbulencji, to pamiętajcie, że w prosty sposób możecie zmienić poziom Waszych wibracji i za chwileczkę pokażę jedną z metod, jak szybko podwyższyć wibrację i zrzucić ciężar, żeby łatwiej dalej szło. I co należy zrobić? Wyobraźcie sobie ten cały ciężar, który należy przetransformować, z wdechem ramiona do góry. Komunikujemy się z tym ciężarem, spinamy ciało, a z wydechem transformujemy ten ciężar w błogość. I zróbmy kilka razy razem, czyli wdech, łapiemy dosłownie napięciem wszystko, co nam przeszkadza w pójściu do przodu, wszystko, co nas obciąża. A z wydechem, z dźwiękiem rozluźniamy ciało i transformujemy tą energię na błogość.
I jeszcze raz. Bardzo dobrze. I pamiętaj, jeżeli jesteś w trudnej sytuacji, jeżeli twój stan jest taki, że ciężko ci ruszyć, jeżeli nie czujesz lekkości, to co najmniej półtorej minutki polecam tak oddychać, a nawet zrobić 3 minuty, tak? 3 minuty to już jest taki czas, po których poczujesz faktycznie ulgę. Więc tak, przechodzimy przez aktywację mocy, przechodzimy przez proces narodzin, dbamy o swoje wibracje. I pamiętajmy, że w momencie, kiedy my wzrastamy, to wszystko dookoła nas również potrzebuje wsparcia. I przychodzi mi tutaj taki jeszcze taki moment, że potrzebujemy wiedzieć, jak wspierać nasze otoczenie, żeby ono również szło do góry, żeby ono również wibrowało wyżej, żeby ono sprzyjało naszemu rozwojowi. Więc przede wszystkim pamiętajcie, żeby palić z intencją świeczki albo piękne, naturalne kadzidła. Tak, jeżeli odpalamy coś z intencją, to to idzie tak jakby paliwo na realizację danej prośby, tak? Więc odpalamy w przestrzeniach świeczki. Możemy myć podłogę wodą z solą, tak? Sól świetnie oczyszcza energetycznie, także to też będzie potrzebne, żeby wyczyścić stare energie. Możecie włączyć dźwięk dzwonka na YouTube, jeżeli nie macie dzwonka, i przychodzić po mieszkaniu z dźwiękiem tego dzwonka. To również podwyższa energię, również oczyszcza energetycznie przestrzeń. I błogosławimy też każdego mieszkańca naszego domu. Pamiętajcie, że również kwiaty podlewamy z intencją takiego błogosławieństwa i miłości. I to są takie rzeczy drobne, które możemy wprowadzić do naszego życia, a które będą sprzyjać naszemu rozwojowi. I co jeszcze jest ważne? Ważne jest to, że jesteśmy na etapie, kiedy wchodzimy w pewne pole, gdzie uczymy się jedności, uczymy się jedności i wsparcia. I takim gwiezdnym duszom często nie jest łatwo w środowisku, ponieważ gdzieś tam ciągle zbiorowa świadomość próbuje nas do swojego poziomu Doprowadzić. Jesteśmy oceniani, jesteśmy poddawani próbom. Pamiętajcie, żeby do wszystkich podchodzić z błogosławieństwem i miłością, ponieważ w momencie, kiedy macie jakąś negatywną falę idącą w waszą stronę i nie odbierzecie jej tak, żeby ona was trafiła destrukcyjnie, nie powielicie jej i jej nie odbijecie powielonej, to możecie ją złapać i przerobić na miłość, przetransformować na inną energię, przetransformować na mądrość, dobrym słowem, nieodbijaniem piłeczki, empatią, ponieważ ludzie walczą, bo się boją. Ludzie się boją utraty swojego ego, ludzie się boją bycia nie w prawdzie, ludzie się boją mylić, ludzie boją się chociażby z tego powodu, że wszędzie, z każdej strony nas straszą i naszym zadaniem jest przede wszystkim nie walczyć, bo my powielamy tą energię strachu wtedy, tak? My ją poszerzamy. Tylko naszym zadaniem jest łagodzić, naszym zadaniem jest tłumaczyć, naszym zadaniem jest rozumieć. I jeżeli jesteście w jakimś trudnym środowisku, to pamiętajcie, nie musicie w nim przebywać, można o ile macie możliwość, można się odciąć. Jeżeli nie macie możliwości, znaczy, że to jest dla was lekcja, znaczy, że to jest lekcja pokory, znaczy, że to jest lekcja miłości, lekcja wsparcia. I cóż, pamiętajcie, że trudnych ludzi jest, trudni ludzie najbardziej potrzebują naszego wsparcia i naszej miłości, ponieważ nasza siła jedności jest mierzona najsłabszym ogniwem. Także tutaj warto, warto, warto o tym pamiętać i jeżeli faktycznie czujecie, że jesteście na drodze przewodnika, a mam wrażenie, że każdy, kto tutaj trafia na ten kanał, jest na takiej drodze. Jeżeli jesteście na drodze przewodnika, to należy pamiętać, że jesteśmy właśnie po to, żeby dawać przykład, jesteśmy po to, żeby utrzymywać wysoką wibrację. Jeszcze mi przyszło, jak można sobie w łatwy sposób podwyższać wibrację, bo to jest dla nas teraz bardzo ważne. Jest takie zabawne ćwiczenie, gdzie podwyższamy i mentalnie, i emocjonalnie, jesteśmy skoncentrowani na wzroście. I jak go robić? Jest przepotężne. Bierzemy na początku 5 wdechów nosem, a później wydech przez usta konikiem. I zapętlamy.
I z każdym takim wdechem, z każdym takim odcinkiem wdechu nosem wyobrażamy sobie, że jesteśmy coraz zdrowsi, coraz szczęśliwsi, coraz doskonalsi, coraz mocniejsi, tak? Z każdym takim oddeszkiem coraz mocniejsi. I 5 razy wdech i wydech konikiem. Jeżeli zrobicie tak 3 minuty, to wasza wibracja znacznie się podwyższy i zmieni wam się nastrój. Zobaczycie, jak szybko możemy spowodować właśnie taką zmianę w naszym postrzeganiu rzeczywistości i w naszym samopoczuciu. I jeżeli czujecie, że możecie więcej niż 5 wdechów robić, to można zwiększać 5, 7 wdechów, 9 wdechów, później konik, jak najwięcej się da. I z każdym wdeszkiem wyobrażamy, że jesteśmy coraz mocniejsi, coraz doskonalsi, tak? Okej, co jeszcze mi teraz przychodzi, żeby wam tutaj przekazać? Pamiętajcie o dbaniu o swoje ciało w tym momencie, szczególnie o picie wody, ponieważ nam jest to bardzo potrzebne do przeprogramowania naszych ciał, które teraz się zmieniają. Zmieniają się z węglowe na krzemowe i pijąc wodę, błogosławcie ją, żeby ta wibracja, którą w siebie wpuszczacie, była świętsza. Tak, teraz też bardzo mocne fale energii przychodzą od centralnego słońca do ziemi, oczyszczają nas, napełniają światłem i ten proces również jest dla nas bardzo transformujący i znacznie łatwiej go przechodzimy w momencie, kiedy jesteśmy nawodnieni. Możecie dodawać do wody troszeczkę soli, kropelkę cytrynu i błogosławcie wodę. Błogosławcie wodę, ponieważ naszym celem jest osiągnięcie jak najbliższej formy absolutu, tak? Jak najdoskonalszej formy. Naszym celem jest przebudzenie, aktywacja naszych zdolności, które zostały zapomniane, które zostały gdzieś tam stłumione. Naszym celem jest przypomnienie sobie, kim jesteśmy i do czego możemy dojść tutaj na ziemi, która może być rajska, a nawet jest, tylko nie zawsze możemy to sobie to zobaczyć. Tak, i ja serdecznie zapraszam na wyjazd ze mną, który odbędzie się od 19 do 21 września w Górach Świętokrzyskich. Agroturystyka Pytlówka, piękne miejsce. Będziemy pracować nad aktywacją naszych osobistych mocy. Będziemy Będziemy oczyszczać wszystkich uczestników różnymi rytuałami. Będzie ceremonia rozkwitu. Więcej informacji zamieszczę w opisie. Będzie link do wydarzenia. Zapraszam także do mnie na kurs magii szeptanej, czyli oczyszczania woskiem oraz oczyszczania, spalania lnu. I kurs się odbędzie 31 sierpnia w Kielcach. Link do wydarzenia również wstawię w opisie. I zapraszam do subskrypcji mojego kanału po więcej informacji, kodów aktywacji mocy i ćwiczeń przydatnych do rozwoju Twojego osobistego potencjału. Także zapraszam do polubienia filmiku, do subskrypcji kanału. Będzie mi także miło, jeżeli zostawisz komentarz, będzie to dla mnie ogromnym wsparciem. A tymczasem życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia wkrótce. Niech Twoja moc rozkwita.